There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Siemaneczko, witajcie w karczmiennej bójce. Dzisiaj sobie jak co tydzień zagramy w nią. I dzisiaj znowu mamy nową. Stworzymy sobie talię. Nie jest zbyt mocna. Jak chcecie, to ta talia będzie w opisie. A teraz tutaj mamy opis. Karczmarz przepowiada doniosłe starcie. Ty i twój przeciwnik odkrywacie losowe przeznaczenie, które wpłynie na was obu. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Okej, wyszukało nam przeciwnika. Rexar Łowca, no spoczko.
Rexar! Niech rozpoczną się łowy! Za zgładziciela!
I tutaj sobie ułożyłem taką talię Agro Szaman. No i te przeznaczenie polega na tym, że odkrywają nam się tam 4 czy 5 kart, o właśnie. Musimy sobie wybrać i to będzie dla mnie i dla przeciwnika również. Jako że przeciwnik nie jest paladynem, to wezmę sobie to, kiedy ginie stronnik, otrzymujesz banana o koszcie 1. To ja to wybieram. Kończę turę. Aha, zaklęcia kosztują 1 mniej. No spoczko. Wow, widzę, że full agro. A to chyba będzie jakiś noob, jeśli użył zaklęcia. Okej. To ja sobie wezmę może to.
Do mnie!
Okej, przyzwał sobie bestię.
Użyję chyba tego i odblokuję swoje przeciążenie i przy okazji zabiję tego tutaj. Aha, niedźwiedzia 3-3 z prowokacją przyzwał, no spoczko. To sobie może tutaj damy totem. O, nice, totem uzdrawiający.
Tak sobie myślę.
Aha. Nie wiem, po co tego użył tak wcześnie, chyba mu się śpieszy do wygranej. Okej, no to zabijemy sobie teraz tego niedźwiedzia. Albo wcześniej może tego przyzwiemy, zobaczymy, jaki totem nam przyzwie. No niestety, niestety nie ten, co chciałem. Aha, no spoko, spoko. Co mamy za banana? Plus 1, plus 1. No okej, no to zrobię tak. No i sobie jeszcze dobierzemy dwie karty. I kończę turę. Ale szkoda, że mi się jeszcze nie pojawiły. Mam takie dwie karty. Za każdym razem, kiedy zagram kartę z przeciążeniem, to tam dostaję boosta jakiegoś. No na razie ich nie ma, niestety. No to więc zrobię może tak? No tak zrobię.
Prowadźcie mnie, żywiołu.
No nie wiem, przeciwnik też nic nie wystawia, nie wiem czemu, ale sobie tutaj wystawię mecha, totem wystawię i sobie podboostuję tego mecha.
Prowadźcie mnie, żywioły.
To może jeszcze troszeczkę podboostuję, żeby mi go nie zabił. No, tak niech będzie. I kończę turę.
Do mnie!
No już chyba się domyślam, jaki ma sekret. Tylko co tutaj zrobić? Chyba się nie da zbytnio tego ominąć. No może dobiorę dwie karty na początku. No i teraz zrobię chyba coś takiego. Ale to... Mam lepszą kartę, ale która dostaje boosta za każdym razem, kiedy przeciążenie dam. Mam taką kartę, ale jeszcze niestety nie wypadła. No i trochę żal mi wystawiać tych z tym przeciążeniem.
Tak sobie myślę. Kartu, kartu, a czas ucieka.
No okej, muszę chyba poświęcić, bo będzie miał ten sekret, chociaż zrobię tak. Niestety, no, zabił. Ale zdarza się. To zrobię jeszcze tak. I tak. No i koniec tury. O nie, zabił mi tego. No szkoda, bardzo szkoda, ale mam tyle bananów teraz. Aha, mogę sobie dodatkowe wybrać.
No nie wiem co. Bo nie mogę na początku zagrać karty niestety. A jak dobiorę te trzy portale, to mi się zniszczą. Więc zrobię... Okej, zaryzykuję to. Nic nie mogłem dobrać? Aż dziwne. Ale wcześniej nie wiedziałem przed tą karczemną bójką, że jest aż tyle różnych bananów. Chyba dodali specjalnie. Ten używa portalu.
Chcesz coś wysadzić?
Ucieka.
Przyjmę każdy cios.
No widzę, że przeciwnik też szarżuje już. No ma powód, bo ja tutaj... Okej. 5, 3, 8, 11. Będzie próbował mnie zabić. Zobaczymy, co za to tam się wylosuje. Obrażenia od zaklęć. No, coś
Czas ucieka. To ja spuściłem psy.
O nie, przywrócił sobie zdrowie, to chyba to przegram. No i dopiero tą dobrą kartę dostałem teraz. No szkoda, szkoda. Okej, to muszę tego użyć tu. Chyba teraz jeszcze tego użyję, żeby mi nie zabił tego. O, coś takiego niech będzie.
Czas ucieka.
W sumie teraz tego podboostuję. No i tak tutaj w twarz. No cóż, zabiją mi tego, szkoda. Tyle boostów ma. Co on robi? A, pewnie liczy na sekret.
Ucieka.
A, no jednak zabije mi tego. Ale za to teraz sobie... O, tego sobie dam, będzie dwa przeciążenia, czyli plus 1, plus 1.
Mam za dużo kart.
Tutaj sobie tego dam. Będzie jeszcze kilka razy. Okej, no to szarżuję chyba. No ładnie, GG. Okej, to zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. Okej, znów gramy przeciwko Garroszowi, a nie Paladynowi, więc sobie znowu dam, że za każdym razem, gdy zginie stronnik, dostajemy banana.
Zwycięstwo albo śmierć! Za zgładziciela!
No jak na razie będę chyba szarżować, chociaż zobaczę, co tutaj wystawi. Aha. No, o, tego użyję.
Ale będzie miał trochę przejebane, bo jeszcze dam tego zaraz i bronią uderzę mu w twarz. Chociaż pewnie ma jakiś pancerz w zanadrzu. No akurat to zrobił dobre.
Za króla! Za honor!
Aha. No w sumie dobrze zrobił. Chociaż mógł jeszcze kogoś wystawić. A nie, nie mógł. Na początku trzeba wybrać, a dopiero potem można używać kart.
Wracać do roboty!
Aha, no chyba, że tak. No to to zrobił dobre. No co by tutaj wystawić? No nie wiem. A w sumie tak czy tak ten zaraz zginie. Bo będzie chciał zabić...
Tak sobie myślę.
Chociaż może zrobię coś takiego. 6, 5. O!
Kartu kart marza uciekła.
I tak. No, rzucił małpę z prowokacją.
No, Agroszaman to bardzo dobra talia. Polecam wszystkim.
Potępieni czekają na rozkazy. Mój los jest przesądzony. Mój los jest przesądzony. Mój los jest przesądzony.
No, tutaj ładnie bardzo zagrałem. Emperor. Przeciwnik stracił Emperora, więc jest spoczko i ma 9 HP. A bardzo fajnie zrobili tą kartę właśnie, że wylatują trzy takie różne. Ten wredniak, jeszcze gburak i jeszcze jeden był, szemrak chyba. Ojej, oj, zniszczył mi tego. No ale ma przejebane, bo już go zabiłem. Chyba że kogoś wystawił z prowokacją. Ale to mam teraz taki trik. Zobaczcie na to, chociaż nie, jeszcze go nie zabiję. Tylko nie wiem, czemu on nie atakuje, kiedy wrzuca tą kartę.
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
A nie, to nie daje prowokacji. Aha. Okej. No to sobie użyję portalu. Spoczko. Zobaczymy, co zrobi teraz ten wojownik.
Przyszedłem po zwłoki.
Kpisz ze mnie?
No co, widzę, że mu słabe karty dropią z tych portali.
Prowadźcie mnie, żywioły.
No w tej chwili miał szczęście, że miał tych dwóch z prowokacją, bo już bym go zabił. A zobaczymy, co zrobi.
Cel namierzony.
Ale sobie tutaj kombo z tych bananów zrobił.
Muszę wybrać. Dobre zagranie. Pożałujesz tego.
No, wystawił jeszcze jednego, więc go jeszcze nie zabiję, niestety. No muszę tutaj użyć kilku tych bananów, bo zaraz przepełni mi się ręka. No zrobię tak może. W sumie mogłem użyć tego, nie pomyślałem. Mógłbym go zabić, jeśli bym miał szczęście. No ale okej, jeszcze chwilę pogramy sobie.
Co teraz? Muszę wybrać.
No cóż, przeciwnik chyba, nie wiem, zawczył czy czeka.
Mój przeciwnik.
O, odszedł. Okej, więc jak widzicie, karczemna bójka bardzo fajna. Jedna z fajniejszych, na jakich grałem. Polecam wszystkim. Bardzo fajnie się gra. Przepraszam, że w zeszłym tygodniu nie wpuściłem karczemnej bójki, ale była po prostu słaba i też nie miałem czasu zbytnio, miałem dużo nauki. Okej, więc dziękuję za oglądanie i dzięki, cześć i na razie.